Biegnie, biegnie, biegnie! Znowu w dół.
That's gotta be it. How the fuck do I get down there?
Kopalnia? A tam jest. Jump! <laughs> Udało mu się. Fuksem. Przepraszam, ale musiałem zabrać tą linę, żeby wspiąć się do nieba. <laughs> Jak ten nadęty Ezekiel nie da ci więcej liny, to możesz mnie odciąć i ją sobie zabrać, bo i tak nie będzie mi już potrzebna. Spoko.
Shit. I can't.
Tu miała być lina.
A rope. I just need a rope.
Aha. Komuś chyba się nie podoba to, że tu jestem. Ej! Łops, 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 łops. Ups, ten koleś też jest niepotrzebny. Zamknij drzwi ładnie. Mamy baterię. Ups, nie, nie tędy, nie tędy. Goście już wyczaili, gdzie jestem. Ojej! Wypadł ode mnie. Jak szybko kamerę zapał. <laughs> Nope. Nie wiem, czy z tego pokoju w ogóle mogę wyjść. Jest okno, więc to jest okej. Ups, ups, ups. Będą się teraz się dobijać dookoła mnie. Ale ja chyba teraz wracam. Chyba nie mam wrócić. Wejdzie! O! Ile ich tu dookoła będzie jeszcze? A tu zamknąłem drzwi. Okej. Na górę przejść trzeba.
Jest lina! Czyli wspiął się do nieba, czyli sądził chyba, że on się powiesił. I lina mu już nie będzie potrzebna. Teraz ogarniam. Tak jest, powiesił się. Nope, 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 nope. Jedzie! Nope. Gość co aimy ma. Dobra, idziemy w dobrą stronę! Biegnie, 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 biegnie! Łops, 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 łops. Nie. Montuj to, montuj! Udało się. Ale przebijają się.
Get your hands off me!
Nope.
Touch disgust me!
Puść, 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 puść.
Hey! No! No, God damn you!
Czemu go wyrzucili? Nie był ich ziomek? Zginął! Zginął! <laughs> Ekstra. Wychilujemy się. Mamy spokój w ogóle z gościem z podwójną twarzą. Tu można jakoś wyjść? Interakcja. Aha, takie przejście.
Maybe I could... Fuck.
Co to było? Są kroki. Trzeba podążyć. Nie! Nikogo nie ma! Oh. Nic. Tu jest jakaś krew. Kroki.
Jest przejście. Są drzwi ekstra. Zapisywanie. Ja to czuję, że będzie tu źle. Jest krew, to się próbował. To jest ten bydlak! <gasps> No, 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 no. Dobra, szybciej się porusza. Zamienię drzwi i... Szybko zamknął drzwi. Nie wiem, po co mu to było. Jest exit. Drzwi zamknięte. Okej. No, jest, dalej biegnie, dalej biegnie. Drabina, drabina, szybko, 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 szybko. Uff. Jak on to zamyka, nie mam pojęcia. On musi mieć ręce z tyłu. Cudownie zabarykadowane. Jest kartka. Don't... Mi się już znudziło to zgadywanie.
Not alone here.
Jessica!
Come here.
Jess! Hey!
Quick. One. O light of lights, give me this note
Jessica! Can you hear me?
Ja mam za nią podążać?
and shed round me thy presence bright. I need not fear if thou were near.
Thou art kind and dear.
No jakiś wierszyk recytuje.
Quick, the day is done. O God the sun, look down upon thy little one. O light of lights, keep me this night, and shed round me thy presence bright. I need not fear. This way, Blake.
Blisko, blisko, jesteśmy blisko.
Jess, are you there?
<gasps> Matko. Jumpscary. Jest wyjście. Ha, jesteśmy z dala od szkoły już. Aha, ale nic nie widzimy. <laughs>
The lake. Okay, get to the other side of the lake.
Ha. Jezioro. Ale po co nam jest to jezioro, nie mam pojęcia. Jak przepłyniemy, to tam będziemy na końcu już w końcu? <laughs> Ta moja gadka jest boska.
I'm not putting a fucking toe in that water. There's something wrong. That lake is wrong.
Tam koleś wszedł do wody. Okej. Tędy się nie przedrę. Drzwi zamknięte. Jeżeli nie ma nic godnego uwagi, no to po co nam wchodzić? Jest kartka. Jest okno. Albo było okno. Kratka, baryłki. Miałem się nie zanurzać.
Let me help you.
Płynę. Ale jakoś coś mnie... Aha. Dźwięk na końcu, jakbym upadał na ziemię, a nie topił się. Ktoś tędy coś... Tu są otwarte drzwi! Tego nie widziałem.
Coś słyszałem, ale nie wiem, co to jest. Ktoś jakby zadyszki złapał.
A tower. A radio tower or microwave relay. Civilization, maybe. For a second, I was dumb enough to think I might not die.
Aha. Cywilizacja. Ktoś coś jakby wołał o pomoc. Albo tak sądzę. Tam jest jakieś przejście. Aha, dobra. Już bym spadł. Nie chcę wiedzieć, co oni ćpali, ale na pewno nie jest to dobre. Czemu nie uciekli?
A raft. If I could get me across.
Mark Aaron, jeśli to znajdziecie, wracajcie do bramy świątynnej. Powiedzcie papie Knotowi, że tutejsza groza i udręka wystawia na próbę nawet moją wiarę w Boga. Człowiek sam nie da temu rady. Nieprzyjaciel czai się tutaj w ciemności. Niech Bóg ocali moją i wasze dusze. Dobrze wiedzieć. Nawet goście, którzy wierzyli w papę Knota, poddają się. Ha, mogę pływać sobie! W, żeby wiosłować do przodu. <laughs> Trochę trudno w ogóle wiosłować do tyłu, bo za każdym razem trzeba się odwrócić. Czy ja mam iść tam?
Czyli jak trzymam kamerę, nie mogę wiosłować. Ha! Zrobili to! To byłoby dziwne, gdyby byśmy mogli wiosłować i jednocześnie trzymać kamerę. Mamy tak pływać przez całą rzekę? Serio? Trochę nudno się robi. Pół godziny później nic się nie będzie działo. Coś się dzieje, jest mgła. Nic nie widzę. Zaraz utopce wpadną. <laughs> Z Wiedźmina. Co to było? Zaraz, żebym nie wykrakał. Nie! Światłość rozwala tego gościa. Aha, i zabija wszystkie istnienia oprócz nas.
Signs. The apocalypse. Hope to God I'm just losing my shit.
Jestem ciekaw, co spowodowało tą falę. Płyń, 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 stary. Żabką, żabką. <laughs>
Let me help.
No, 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 to już ten koleś jest. Puść. Ha, teraz nas uwolnił? A wcześniej nie można było. Stukaj wielokrotnie. <laughs> Ekstra, gdzie mam pójść? Ale tam miałem chyba płynąć. Tutaj? Są jakieś kamyki. Strumień. Jest nurt. Dobra, z tego co widzę, już odkryłem w sobie nowe umiejętności. Potrafię pływać na tratwie.
Czemu on nie zmienia kierunków poprzez kręcenie w prawo?
God. Miserable excuse for a boat. Come on. Come on. Ha! Shit! Come on.
Wypychaj, wypychaj, wypychaj. Tam są kolesie.
Ha!
Oczywiście zdążyłem idealnie. <laughs> Rozwaliłem chyba... Nie, nie rozwaliłem. Widzicie? On nie zmienia kierunku,
Those are the ones. They took Lynn. I'm close.
tylko używa cały czas w lewo.
I'm almost there, Lynn.
O! Skręcamy cały czas w lewo. Nie, jest!
The cult wants her dead.
Dobra. Pływa na dwie strony.
Good Christians.
Już myślałem, że nie dopracowali tego.
Because God said she had to die. The heretics, they want her to have the baby. Despite God. What will they do when there's no baby? I have to... Jesus. Lynn. I'm coming.
Ktoś ma przerąbane z tym myśleniem. Ktoś tam jest. Ej no, puść mi kamerę.
God.
Podpalili gościa i wyrzucili. Na żywca. Szybko padł do wody, więc powinien się uratować. Kamyków nie ma. Chyba że to był martwy. Ale po co palić? Jak wrzucają do wody? Co debile. <laughs>